Zmiana kierunku. Mam nadzieję, że starczy jeszcze baterii, to wam nagram, przyjadę przez całą zajezdnię dookoła, żeby zaparkować tam. Chyba że mówię, chyba że będzie miejsce na wodzie, czyli na wprost jak się wjeżdża na dyspozytornię, no to wówczas będę musiał tam stanąć, nie? No ale tak jak ostatnio widzieliście, nie? Dobrze, że przerwa, bo do kibelka mi goni, także dobrze. Ale dużo autobusów na zajezdni jest. No, zobaczymy. Może bym wam tu objechał gdzieś. Stoi to też 7,5 inny. No dobra, to objadę wam. Chociaż woda wolna.
Dobry.
Buongiorno, buongiorno.
Masz coś?
A ty masz coś?
Dawaj.
<laughs> No, no, no.
Skosztujemy.
A już tak mi na kibel ciśnie, że... No, już mówię, chyba sobie sam zaraz przerwę zrobię. <laughs> No.
Spoko.
Ale na wodzie pusto. Nie, jadę dookoła. Jadę z tamtej strony. Co mają mnie oglądać, nie?
Tak jest.
Na razie, trzymaj się. No i widzicie, macie dookoła całą zajezdnię. Sobota trochę tych autobusów stoi, nie? Jeszcze pamiętajmy, że jest COVID i te rozkłady też są trochę inne. Te to idą wszystkie prawie do kasacji. 19:07, on żyje jeszcze? Tu macie wyjazdy z warsztatów. Tu, jak z tamtej strony wjeżdżacie. Ależ tych autobusów, wychodzi na to, że chyba ja sam pracuję dzisiaj. <laughs> Wychodzi na to, że chyba tylko ja pracuję.
Jak tu wąsko? Przypierdoliłby człowiek. Oby były wtedy cyrki. Szkoda lusterka. Mojego i jego. Dobra, jesteśmy na zajezdni. Neutral Drive. Otwieramy przednie drzwi. No to przerwa, kochani. Nara. Włączymy tylko pikselka, żebyśmy nie zjebali. Sobota to cisza, spokój. Jeszcze mówię, sobota po nowym roku to wiadomo, że miasto śpi. Tu palarnia nasza, tu wolno palić. Parking dla kierowców. Ale nie wpychałem się tu dzisiaj, chociaż mówiłem faktycznie, bo miejsce jest trochę wolnych. 18:51, mój dzisiejszy wynalazek. Znaczy ile autobusów na zajezdni. Many się rzadko daje na weekendy, także wszystkie many stoją. Pomyte, eleganckie. No i tak to wygląda. Tam dystrybutory. Tu dwie rezerwy dzisiejsze. 10.66, 10.66 i... Nie, co to jest tam? 19.06 i 11.52. No dobra, to tyle. Idziemy popauzować. Popatrzę na tego. To ma flaka? Nie, myślę. Dobra, to tyle. Na razie. Heja, heja. Gram w hokeja.